Proszę Państwa, proszę siąść.
Jedziecie, przy świętej armii się zatrzymuje rycerstwo. Husaria jedzie i następne wojsko w ciągu, zapraszam. Na czele jechałby Dariusz Wasilewski z panem Mariuszem Adamskim, porucznikiem Podlaskiej Chorągwi Husarskiej. Kultywujemy tradycję, proszę Państwa, husarii Stefana Mikołaja Branickiego. Ale przed
Uwaga.
Powstanie styczniowe, rycerstwo nad Templariusze oraz w sposób symboliczny Księstwo Warszawskie, oddziały piechoty.
Ale pięknie, co jakie dwa, zobacz, jakie tutaj idą damy. Popatrz, tu jakie damy idą.
Zwycięski wódz! Dzięki niemu wódz Polski Józef Haller i jego błękitna armia. Wiwat, panie generale, czołem! Więc prawie mieliśmy Jagiełłę, Sobieskiego, teraz Hallera. I cóż, paradę kończą ci wytrwali zieloni jeźdźcy. Ostatnia kawaleria czynna z panem Płoskim. Wiwat Łoni Rzeczypospolitej!
Ty jesteś za odpowiedzialny, no na pewno dobrze podniesiesz, także nie się.
Od początku XX wieku po lata 40., gdzie żołnierze niezłomni nastąpili. Proszę Państwa, w sposób symboliczny pokazaliśmy oddolnie, społecznie, dzięki Fundacji Świętego Benedykta, Fundacji Obrońców Polski, elitę polskiej jazdy oraz polskiego oręża. A na koniec, panie Bogusławie, niech zabrzmi ten polski tradycyjny hymn, czyli Bogurodzica. Baczność!
Rodzica, dziewica, Bogiem sławiena.
U Twego Syna, Gospodina, Matko Zwolena, Ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożyce, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę. Droga dla konnicy! A dać raczy. Przejście prosimy. Jegoż prosimy. Przejście dla koni. A na świecie zbożny pobyt. Szersze przejście dla koni. Po żywocie rajski. Tak. Kyrie eleison. Po hymnie wielkie brawa!
Korytarz może być
Zamykany, więc za koniami. Za mną może być zamykany korytarz. Za mną może być zamykany korytarz.
Ruszamy! Ruszamy!